Wyjdźmy na spotkanie tajemnicy, która rodzi nadzieję. Część druga wprowadzenia do rekolekcji adwentowych Tezeusza w roku 2009. Tak myślę, że skorzystanie z Adwentu jako łaski erotycznej, choć nieseksualnej, tęsknoty skierowanej ku nieskończonej tajemnicy, ma w sobie olbrzymi i przemieniający potencjał wolności. A jeśli to otwierające doświadczenie uzupełnimy o poręczony Biblią realizm naszej adwentowej codzienności, to mamy szansę nie zmarnować tego czasu. Aby podjąć konieczny i niemały wysiłek duchowy otwarcia na wydarzenia Adwentu i sprostać zniechęceniu z powodu wielu nawróceń, które nic jakoby nie zmieniły w naszym życiu, warto poświęcić chwilę czasu na rozważenie tego, co jest istotą duchowego rozwoju człowieka. Pozwólcie, że zaproponuję ponadkonfesyjne kryterium. Sensem religijnych nawróceń jest wzrost mocy i subtelności duchowej wolności człowieka. Wyrazem tej wolności jest coraz głębszy i totalny realizm życia w prawdzie, miłości i pięknie. Dla chrześcijan oznacza to właśnie życie w Jezusie Chrystusie. Pawłowe już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Każdy autentyczny wysiłek nawrócenia, czyli powrotu do głębokiego siebie w obliczu absolutnej tajemnicy, wzmacnia i wysubtelnia w nas tę wolność. Utrata entuzjazmu czy woli nawrócenia w późniejszym czasie, choć poniekąd odpowiada egzystencjalnej prawdzie, nie oznacza, że wszystko wraca do normy i nic nie zostało. Na głębszym poziomie dokonuje się zapis przemiany, która staje się naszym kapitałem duchowym, umożliwiającym dalszy wzrost. Nawrócenie nie daje gwarancji życia bez upadków, porażek i grzechów, ale bez ponawianego wysiłku nawrócenia w ogóle nie mamy szansy na wzniesienie się na wyższy poziom człowieczeństwa i żyjemy rytmem biologicznych potrzeb i naturalistycznego rozumu. Po tych uwagach wstępnych, otwierających nas na realistyczne i pozytywne przeżywanie Adwentu, pozwólcie, że zaproponuję Wam nieco inne niż zwykle wejście w rekolekcje.
Zwykle na początku zapraszałem Was do stanięcia w prawdzie o sobie, swoim grzechu i rozbudzeniu w sobie tęsknoty za Jezusem jako miłością, która uzdrawia i zbawia. Dzisiaj chciałbym wskazać nieco inne akcenty, pogłębić to rozumienie. Proponuję Wam adwentowe spojrzenie na siebie i Boga jako wejście w doświadczenie wolności życia w tajemnicy, która niesie nadzieję. Zapomnijmy na razie, że jesteśmy słabi, grzeszni, niezdolni do nawrócenia. Zanim spojrzymy na Boga jako uzdrawiającą miłość i na siebie jako moralne kaleki, zranione przez grzech pierworodny i nasze niechwalebne czyny, spójrzmy wpierw na siebie pozytywnie. Zastanówmy się nad naszym ludzkim doświadczeniem wolności. Powiem coś, co może niektórym zabrzmi nieco heretycko. Zanim jesteśmy grzesznikami, wpierw jesteśmy ludźmi obdarzonymi osobową godnością, zakorzenioną w wolności. Zbawienie i nawrócenie zanim jest odkupieniem od grzechów i wybawieniem od niewoli zła, wpierw jest potężnym doświadczeniem wolności, która dzięki temu, że staje się bardziej wolna, pozwala nam lepiej wybierać. Adwent ma dla nas sens o tyle, o ile zwiększa nasz horyzont wolności. Wielka siła wolności, jej godność, ale też dramat. Polega na tym, że możemy wybierać w sposób fundamentalny. Możemy wierzyć w Boga lub Go zupełnie odrzucić. Możemy się zabić i oddać bilet do nieba, jak bohater Dostojewskiego, lub cieszyć się życiem, choćby najskromniejszym. Możemy paktować ze złem i diabłem, jak Faust Goethego, by uzyskać moce geniusza, ale możemy też pójść drogą świętych i dobrych ludzi. Największe ograniczenia naszego życia, biografii, uwarunkowań społecznych i psychologicznych, również więzienie, choroba, opresja nie pozbawiają nas wielkiej godności wolności. I pójdę jeszcze dalej. Wolność skrywa w sobie głęboki paradoks. Niekiedy wybór przeciw Bogu okazuje się pobożniejszy niż deklarowana wiara w Niego. Niekiedy samobójstwo ma w sobie więcej akceptacji życia niż czyjaś pełna zgorzknienia egzystencja. Niekiedy opowiedzenie się za dobrem oznacza też zgodę na zło, zwłaszcza własne, bo inaczej w ogóle nie byłoby szansy na uczynienie tego dobra, choćby ułomnego. Paradoksy wolności nie oznaczają braku kryteriów dobra i zła, ale sprawiają, że wszelkie oceny stają się trudniejsze.
Na początek rekolekcji adwentowych postawmy sobie pytanie, czym jest dla nas wolność? Czy jesteśmy wolni? Czy chcemy stawać się bardziej wolnymi? Po co? Dla kogo? Postawmy się w sytuacji więźnia, który ma przed sobą wieloletni wyrok, może dożywocie, a jednocześnie ma szansę wyjść na wolność, jeśli tylko stanie się tak duchowo wolny, że mury więzienia przestaną być dla niego przeszkodą. Paradoks. Ale taka właśnie jest nasza sytuacja, a zarazem szansa i wyzwanie. Całe nasze życie jest ćwiczeniem się w wolności duchowej, która jeszcze za życia pozwoli nam doświadczyć wolności poza murami więzienia. Zwykle jest tak, że dopiero śmierć uwalnia nas z więzienia. Ale bywa i tak, i niektórzy z nas nabyli to doświadczenie, że już za życia w więzieniu stali się zupełnie wolnymi i nie musieli czekać dnia wyzwolenia, bo okazało się, że więzienia po prostu nie ma. Wolność jest dobrem, a bycie wolnym pozwala doświadczyć godności i sensu życia. Pragniemy być ludźmi wolności, bo chcemy od życia czegoś więcej, bo wierzymy, że życie jest czymś więcej. Zanim zajmiemy się przeszkodami na drodze wolności, zapytajmy siebie, dlaczego chcemy być bardziej wolni niż jesteśmy. Bo czujemy, że nasze życie byłoby wówczas jakoś lepsze i pełniejsze, że po prostu moglibyśmy uczynić więcej. Zwykle wpierw chcemy być bardziej wolni ze względu na jakieś dobro dla siebie. Lepiej się uczyć, pracować, więcej zarabiać, być bardziej lubianym i szanowanym, bardziej zdyscyplinowanym, by móc więcej dokonać, ale też by nie czuć się upokorzonym i słabym z powodu własnych zniewoleń i ograniczeń. Gdy dojrzewamy, akcenty się zmieniają. Zaczyna nam zależeć na wolności ze względu na innych. Ukochaną, dzieci, rodzinę, ojczyznę, Boga, Kościół, studentów, czytelników, publiczność, współpracowników. Zaczynamy się czuć współodpowiedzialni za wzrastanie ku wolności innych ludzi. Ciąg dalszy w następnym filmie.